Ja z autostrady A4 z obwodnicy Krakowa zjeżdżam węzłem Tyniec. Tutaj ciekawa sytuacja. Mam nadzieję, że zwróciliście uwagę na znak, na którym był między innymi stacja paliw. Znak, który na tą drogę kazał mi skręcać w lewo, ale w lewo nie ma stacji paliw, nie ma parkingu. Musimy skręcić, jeżeli jedziemy od autostrady A4, musimy skręcić w prawo. I dopiero tutaj po kilkudziesięciu metrach mamy zjazd na Orlen. W drugą stronę, jakbyśmy pojechali, czy jakbym pojechał w lewo, tak jak pokazywało oznakowanie, to bym sobie jechał, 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 a do stacji bym nie dojechał.